Yo, siemano, z tej strony Piter_Panda. Dzisiaj nagrywamy z moim bratem ciotecznym.
Siema widzowie.
No i dzisiaj postanowiliśmy, że gramy w pary i chcemy zdobyć pierwsze miejsce. No i tak sobie ustaliliśmy, że zrobimy taki mały konkursik, że liczymy, kto ile razy się położy na kolana. I ten, kto wygra, no po prostu taki challenge mamy, że nie możemy się położyć na kolana.
Widzowie, oczywiście subskrybujcie kanał Piotrka.
Tak, subskrybujcie, bo my wbijamy po milion. Dobra, jeszcze bardzo długa droga do tego miliona. Ale spróbujemy. I zostawcie pod tym odcinkiem 50 łapek w górę. Oczywiście zostawcie, bo jak nie zostawicie, no to nie nagram mojej pierwszej piosenki. Ale bardzo bym chciał, bo ja już wiem jaką. No więc lepiej zostawcie. Mam skara.
Możesz trochę zdradzić.
Czego? Nie! Jak zostawiał 50 łapek, to...
Troszeczkę piosenki, ciupinkę.
No nie, ja jeszcze się zastanawiam nad piosenką. Jak zostawię, to będzie tak z 8 dni później zwiastun i po zwiastunie 10 dni będzie cała muza. Więc lepiej zostawić.
Piosenka się będzie nazywać.
No nie, jeszcze nie wiem. Ale niech lepiej zostawiają łapki w górę, co nie?
No jak to nie wiesz, a mówisz, że będziesz miał piosenkę.
No będę miał piosenkę, ale jeszcze się zastanawiam, mam dużo czasu. Aż do 50 lajków, kurde. Ten filmik nawet jednego nie ma. Rozumiesz? Dobra, widzowie, oglądajcie ten kozacki filmik. I oczywiście mówię wam, żebyście zostawili, bo będzie kozacka ta piosenka. Kozacka. Na pewno będzie fajna. Nie, czemu tu broni nie ma? Mam skrzynię, dobra, widzowie. Na luzie jak jest skrzynia. O, proszę. O, zielony skarek.
Fajne broń. Fajne
O Jezu! No ale on miał pompę!
Ja też mam pompę.
No ale chodź! Chodź, bo on mnie zabił! Ale jakby co, on jest dobry. W gotowości, dobra, dawaj Adam, nie poddajemy się, pierwsze miejsce. Ma być pierwsze miejsce, widzowie. Trzymajcie kciuki. Oczywiście jak będziecie kibicować, to mamy większe szanse. Wiecie, no i możemy to wygrać, jak będziecie krzyczeć, że wygramy. Jak będziecie robić tak, wygramy! To wtedy wygramy i wygrana jest w naszych rękach. A jak wygramy, no to po prostu musicie zostawić te 50 łapek w górę. A jak nie, to nie nagram kolejnego odcinka. Ale oczywiście zawsze są odcinki.
A kolejny odcinek będzie za ile łapek w górę?
Kolejny odcinek za 10. Piun, piun.
Piotrek, a wiesz, że ja mam nowy pokój?
Nowy? Masz nowy pokój? Ups. Dobra. Dobra. Nic. Jezus, musimy to wygrać, widzowie. Trzymajcie za nas kciuki. Adam, masz tą emotę wspólną?
No, czekaj, zobaczę.
A wiesz, że ja też już ukończyłem cały karnet.
No i co?
Ty! Widzowie, lecimy. Gdzie lecimy? No tutaj na zimowy dam.
Nie jest na zimowy.
Nie na zimowy.
Ja nie.
A na zamek?
No.
Ale na zimówce.
A, no dobra.
No dobra, to lecimy na zamek, na zamek zimowy. I widzowie, jak będziecie krzyczeć, że wygramy, to wygramy oczywiście z Adamem. No a jak... Albo nie, Adam, lecimy gdzieś indziej, bo tu jest po prostu dwa teamy lecą. Dobra, ja zaraz tam pójdę. O, no niebieska nowa pompa na sam start, kurde. Niebieska nowa pompa.
Ale na start mam dużo miksturek, 50.
Ha!
Wczoraj już nie zapomniałam.
O, skrzynka!
Co ci dało wczoraj? Nie? Może to moje są, nie twoje. No nie, bo mama mi dała wczoraj inne opakowanie.
O, potki! Potki! Potki lama, no super! Ile strzałek!
Dwie bronie.
Ej, wiesz, ile ta lama wali strzałek? Ona po prostu pierdzi strzałkami. Ta lama pierdzi strzałkami. Co? No taka lama pierdzi...
A jaka lama?
No taka lama, która daje strzałki, to ona...
Chodzi. Dobra, wiem, która.
No to ona pierdzi strzałkami. No gdzie ta lama, która pierdzi strzałkami? No i lama, która pierdzi, zniknęła. O! Buduj! Co? Budować nie mogę. O, mogę. O. Dobra. Dobra, widzowie.
Ja lecę.
Gdzie? Ja zbieram...
Tam.
A ja zbieram... Czemu tu tak mało budulca leci? Ej, ej, wiesz, że teraz po jednym budulcu leci?
Co?
Tak.
Jak mi to po 5, 3.
A mi po jednym, kurde. A wiesz, że ja mam nową niebieską pompę?
Tak?
No?
Tam skarb.
No? Mi to po jednym leci. Ej, ale ja zbieram budulec, bo mi się zaraz przyda.
Tylko pompy.
Dobra. No, Adam, po co ty tak lecisz w tej z powrotem? Dobra.
Co?
Po co ty latasz w tej z powrotem?
Nie, ja tutaj nie byłem.
A tu była właśnie ta lama, która strzałkami pierdzi.
Aha.
Widzowie, ale mówię wam, zostawcie te subskrypcje. Opa, lecimy. Tu.
Uuu, dobra widzowie, kibicujcie nam, żebyśmy mieli pierwsze miejsce.
Ja mam pompę. Szybką.
Ty masz szybką, a ja mam wolną, ha.
No szybsze są lepsze.
Wiem, ale ja mam niebieską nowo.
No i co?
No i to, że mam. Ej, a ja oknem wbijam. Ej, patrzcie, patrzcie, jak z bara wbiję. Z buta! O, widzicie? Z buta! Kurde, chciałem ci cały czas te drzwi zamykać. Dobra, gdzie lecimy? Ups. O! Autko jedzie.
Co?
No?
Ej ty! Ty!
Właśnie mówiłem, że autko jechało.
Tutaj.
Pa! Stoi se!
No zginąłem!
O nie! Ja nie dam rady sam! Przecież oni są lepsi. Widzowie, widocznie na mnie kibi. Dobra, powracamy do lobby, Adam.
A możemy grać coś innego?
No tak, ale kończymy filmik na dzisiaj. Pa, widzowie.